Witam, dzisiaj zaprezentuję Państwu taki oto toporek bojowy wykonany przez mojego kolegę Adama Hepnera, właściciela Hana Forge. Jest to toporek wzorowany na jakimś wykopalisku z IX albo X wieku, już nie pamiętam dokładnie. Zamawiałem go, kiedy jeszcze się interesowałem rekonstrukcją. Wcześniej był on treningowy, potem go sobie przeszlifowałem na toporek użytkowy, taki do lasu. Ze względu tutaj na bardzo krótkie ucho. Oryginalnie trzonek był nasadzany od góry, tak jak w kilofie czy w tomahawku. Ja w tym przypadku założyłem normalny trzonek od dołu, bo nie chciało mi się go całego szlifować. Z racji tego przy osadzaniu, jak i przy rąbaniu wyrabiał się od razu tutaj przód trzonka. Także musiałem tutaj dołożyć takie metalowe okucie, które przechodzi przez całą długość ucha, tak żeby toporek nie spadał ani się nie skrzywiał do przodu. Sam żelaziec waży 500 gram. Szlif, jak widać, jest dość smukły, także bardzo dobrze tnie i rąbie. Górną część trzonka obszyłem skórą grubości około 1,5 mm. Na samym końcu dałem okucie z łożyska. Teraz przejdziemy do testowania. Zobaczmy, czy na jedno uderzenie będę w stanie ściąć takie drzewko. Ma ono średnicę około 6 cm. Toporek mi trochę zszedł i zaczął ciąć w stronę środka, także spróbujemy pod trochę większym kątem. Szedł może trochę dalej niż do połowy. Mamy za sobą na razie 3 uderzenia. Nie mam wprawy w rąbaniu toporkiem. 3 uderzenia, z czego tylko 2 były w to samo miejsce, także można powiedzieć śmiało, że przy dwóch uderzeniach takie drzewko bez problemu zetniemy. Jedno drzewko ściąłem, zanim jeszcze zademonstrowałem ostrość tego toporka, a goli, także teraz pokażę, jaki on jest ostry. Teraz porąbiemy te drzewko na odcinki.
Teraz zobaczymy, jak toporek radzi sobie z łupaniem mokrej sosny. Staram się łupać delikatnie, żeby nie zniszczyć tej skórzanej osłony, chociaż właśnie do tego ona służy. Żeby absorbować wszystkie uderzenia, wszystkie wstrząsy, żeby nie docierały bezpośrednio do trzonka. Trzeba trochę wprawy, aby uderzać samą górną częścią klina, tak żeby właśnie te kawałki nie wchodziły w tą osłonę.
Jak wiadomo, sosna łupie się ciężko, a toporek jest lekki, dlatego tak ciężko to idzie. Teraz zobaczymy, jak poradzi sobie ze struganiem drewna. Nie jestem ekspertem w struganiu, dlatego może nie wygląda to zbyt dobrze. Ale da się nim robić takie małe strużyny na rozpałkę chociażby. Teraz w ramach testu połupiemy także trochę większe kawałki z większą siłą. Ten tutaj ma sęk na samym środku.
Ten też miał tutaj sęk. Nie ma żadnych uszkodzeń poza tutaj czubkiem, gdzie przed chwilą toporek wpadł mi w ziemię. Prawdopodobnie był tam jakiś kamień albo beton. No i niestety to będę musiał sobie podostrzyć. Ktoś może powiedzieć, że to bez sensu, po co w ogóle robić taki długi toporek użytkowy, ostrzyć go i jeszcze nim rąbać. Jak przed chwilą zademonstrowałem, radzi sobie nieźle. Jego dodatkową zaletą jest kształt. Oryginalnie dzięki temu kształtowi można było wyrywać na przykład tarczę przeciwnika. Tak, tu jest tarcza, zahaczało się, można ją było wyciągnąć, wtedy ktoś mieczem mógł uderzyć w gościa trzymającego tą tarczę, można było też kogoś zahaczyć za nogę, pociągnąć albo zblokować mu właśnie jakiś inny toporek i go też wyrwać. Jeśli chodzi o kwestie użytkowe, no to ten toporek pomaga w zahaczeniu czegoś, żeby sobie na przykład zerwać jakiś owoc z drzewa czy coś w tym stylu, co właśnie teraz zademonstruję. Mamy tutaj na przykład dziko rosnące jabłko sosnowe. O, zahaczamy je sobie ładnie i zrywamy. Voila. Oczywistym jest to, że taki toporek może także robić za laskę do podpierania się podczas dłuższych spacerów, tak jak kiedyś u nas górale mieli ciupagi właśnie do obrony, do ataku i do podpierania się. Tak teraz ja na przykład mogę używać takiego toporka wikińskiego. I według mnie sprawdza się w tej roli bardzo dobrze. Dziękuję za uwagę.